Dzień dobry. Miło mi powitać Państwa w tym trudnym dla nas wszystkich czasie, gdy świat zamarł w bezruchu z powodu pandemii wywołanej wirusem COVID-19. Około 2 miesiące temu przerwaliśmy pracę, podobnie jak inne firmy. Stoimy dzisiaj przed pytaniem, co dalej. Zaskoczenie tym nowym patogenem spowodowało ograniczenia w naszym życiu na skalę dotychczas niespotykaną. Dzisiaj wiedza na temat epidemiologii tego wirusa jest już na tyle posunięta, że pozwala na rozpoczęcie procesu przygotowań do próby podjęcia normalnego życia i wznowienia działalności kliniki. Oczywiście będzie to obwarowane całym szeregiem dodatkowych procedur bezpieczeństwa, ale nie ma po prostu innego wyjścia. Przyzwyczailiśmy się już do działania w zagrożeniu wirusami HIV czy wirusem WZW typu B. Będzie taki w przypadku tego zagrożenia wirusem COVID-19. Niewątpliwie w tym przypadku zagrożenie ma inny wymiar, ale przy już poznanych sposobach postępowania wypracowanych w trakcie pandemii można je sprowadzić do poziomu akceptowalnego. Tak czy inaczej świat musi to uczynić, gdyż w innym przypadku, czekając na szczepionkę lub lek pozwalający zwalczyć lub zapobiec zakażenie, może dojść do kryzysu gospodarczego o niewyobrażalnych rozmiarach. Dlatego gremia medyczne na całym świecie pracują nad zasadami powrotu do działalności w taki sposób, by było to bezpieczne dla pacjentów, jak i personelu medycznego. Reguły i procedury bezpieczeństwa, które dotąd nas obowiązywały, muszą zostać poszerzone i opierać się nie tylko na obiektywnych danych z obserwacji, ale również na wzajemnym zaufaniu pacjent-personel medyczny. Personel medyczny można tutaj przyrównać do załogi samolotu pasażerskiego, który lecąc bez widoczności opiera swoje bezpieczeństwo na danych podawanych mu przez przyrządy i personel naziemny. W przypadku relacji personel medyczny-pacjent powstaje podobna zależność. Jeśli którakolwiek ze stron będzie nierzetelnie podchodziła do przekazywanych informacji lub czynności, będzie dochodziło do zdarzeń niebezpiecznych dla obu stron. Biorąc pod uwagę ilość i wagę zagadnień, które trzeba na nowo opracować, przedyskutować, oparliśmy się na opinii ASAPS, American Society Aesthetic Plastic Surgery, ogłoszonej 21 kwietnia 2020 roku i obejmującej to, co należy wziąć pod uwagę, najważniejsze rzeczy oczywiście przy określeniu czasu i sposobu ponownego otwarcia sal operacyjnych i recepcji klinik.
Jednym z najważniejszych czynników, od których ta decyzja powinna zależeć, jest sytuacja epidemiologiczna i statystyki w lokalnej społeczności oraz zarządzenia lokalnych władz, które biorą pod uwagę właśnie te wszystkie dane statystyczne. Ponieważ następuje powolna stabilizacja dynamiki zachorowań, postanowiliśmy rozpocząć proces przygotowania do uruchomienia działalności centrum w oparciu o powyższe zasady, które po zaadoptowaniu do naszych warunków będą przedstawione na stronie internetowej centrum do zapoznania się przyszłym i dotychczasowym pacjentom kliniki. Z dotychczas uzyskanych informacji podstawowym warunkiem do kwalifikacji będzie szybki test PCR, który na chwilę obecną jest uznany przez ASAPS za najbardziej przydatny w wykluczeniu zainfekowania wirusem COVID-19. Rozważamy zakup urządzenia do tego rodzaju testów, jak również zamontowania w instalacji klimatyzacyjnej kliniki specjalnych urządzeń wspomagających oczyszczanie powietrza z bakterii i wirusów. Zapraszamy do odwiedzenia strony internetowej kliniki przed powzięciem decyzji o kontakcie telefonicznym z recepcją i ustalaniu terminu wizyt i zabiegów. Dziękuję bardzo.